I stało się. Piąty dzień z rzędu jestem na grzybobraniu. Mamy dzisiaj czwartek czternastego sierpnia i zapraszam na leśne przygody. Po kilku minutach szukania grzybów znalazłem pierwszego borowika. Ciekawe, ile dzisiaj znajdę. W lesie już jest dość sucho, więc może być już kiepsko. Ale nie nastawiam się negatywnie. Zobaczymy, co czas przyniesie. Po krótkiej przerwie mam już drugiego, tym razem trochę większego i ładniejszego, brązowiutkiego. Pokaż się tutaj. I szukam dalej. I mam trzeciego i największego jak do tej pory. Kapelusz wygląda na zdrowego. Ciekawe, jaki będzie korzeń. Coś jeszcze jednak zostało dla mnie. Zobaczcie, jaka piękna rodzinka borowików. Tutaj dwa i tutaj trzeci. Bierzemy. Jak na razie w lesie nie słychać żadnych innych grzybiarzy. Oj, ten będzie chyba już robaczywy. Bardzo miękki. Ale zaraz sprawdzę. I lecimy dalej. I kilka kroków dalej moim oczom ukazał się taki oto piękny borowiczek. Wygląda, jakby miał z przodu oczy. <laughs> Bardzo śmiesznie wygląda. Znalazłem kolejny piękny okaz. Duży borowik rośnie sobie należąco. Ma ciekawy kolor kapelusza. Trochę wygląda, jakby to był borowik sosnowy. Jak myślicie? Na pewno borowik, ale czy szlachetny, czy sosnowy, nie jestem pewny.
Następny prawdziweczek do kolekcji. Przez dobrą chwilę nic nie mogłem znaleźć, aż tu nagle taki piękny okaz. Grubiutki. Super. Oby takich jak najwięcej było. I kawałek dalej kolejny, trochę, trochę dużo mniejszy, ale też ładny. Po jednym, po jednym i już coś się nazbierało, nie jest tak źle. Przy leśnej ścieżce pod drzewem uchował się jeszcze taki duży borowik. Zobaczcie, jaki piękny. Miód malina. I niedaleko kolejny borowiczek, bączek. I lecimy dalej. Jednak myślę, że to grzybobranie będzie dobre. Kolejne piękne borowiki. Pierwszy, troszkę już przysuszony od słońca. I tutaj drugi, który chyba stał w cieniu. Jest bardziej wilgotny i nie jest popękany.
Kolejna piękna sztuka. A przed chwilą byłem świadkiem, jak na drzewie goniły się dwie wiewiórki i wydawały śmieszne odgłosy. Las potrafi zaskakiwać. I w koszyczku już coś mamy. Od kilku dni słońce mocno świeci i te grzyby, co są bardziej narażone, wystawione na słońce, są wysuszone i popękane, ale jeszcze trafiają się takie fajne właśnie, jak ten, które uniknęły słońca. Teraz w młodych, gęstych drzewkach trafiłem kilka borowików. Tutaj mamy pierwszego ładnego, młodego. I tutaj jest już taki starszy, właśnie chyba już trochę przysuszony i rozsypuje się w rękach. Z niego już nic nie będzie, ale jeszcze jest kawałek dalej. Trzeci, a nie, nawet jeszcze dwa. Zobaczcie. Ten ładny, młody rósł sobie w cieniu, to nie, nie spękał. I jeszcze tutaj. I jest kilka sztuk kolejnych, super. A teraz znalazłem borowika, który wyrósł sobie w kretówce. Hm. Dawno czegoś takiego nie widziałem, nie spotkałem. Ale cóż, może się zdarzyć. Jak rosną na pniach, to i może w kretówce. Ale chyba jeszcze jest jeden kawałek dalej. O, tutaj. Tutaj skrył się dobrze. I kolejne dwa. Dobre miejsce. Muszę tutaj jeszcze pochodzić i poszukać. I jeszcze jeden w tym miejscu. To już chyba wszystkie tutaj, więc idę w inne miejsce. Powiedziałem chyba wszystkie i jeszcze zobaczyłem malutkie. Dwa usiatkowane. Czy wszystkie, to teraz już nie wiem, ale już idę szukać w inne miejsca.
Bardzo piękny. Przez chwilę nie nagrywałem, ale spotkałem ładnego borowika i muszę go nagrać. Taki piękny, okrąglutki. W międzyczasie spotkałem jednego grzybiarza, ale nie miał dużo w koszyku. Może dopiero zaczyna. I szukam dalej. Dostrzegłem w liściach tylko samą główkę, a to chyba będzie piękny, duży borowik. Bardzo ładny. Grubiutki. A w koszyczku już całkiem nieźle. Jeszcze trochę, o ile pochodzę, i będzie pół. Zapuściłem się w tereny, gdzie zwykle nie chodzę. I opłaciło się, bo trafił się ładny borowik. Może jeszcze tutaj coś będzie na nowym, nieznanym terenie. Jest następny borowik. Ładnie się prezentuje. Chyba będzie zdrowy. Ale jeszcze tutaj jest drugi. Ten już trochę bardziej starszy. Ale z spodu nie wygląda źle. Wygląda bardzo ładnie. Zobaczymy, co będzie, jak go odsłonię. O, nie był głęboko w ziemi. Wypadł szybko. Już od spodu trochę stary, ale do suszenia będzie. Ale jeszcze jest jeden z boku. Równie duży. I też pewnie będzie już star-, starawy troszkę. Ale na suszenie jak najbardziej, tak jak mówiłem. Piękny.
Takie mogłyby być cały czas. Już myślałem, że dzisiaj nic nie znajdę, a tu trafił się jeszcze taki ładny, piękny, dorodny borowik. Kończę na dzisiaj grzybobranie. W lesie spędziłem ponad dwie godziny. Udało się zebrać o pół koszyka grzybków, także fajnie. I kończę już tą serię pięciu z rzędu grzybobrań. Na pewno będzie teraz przerwa, a do kiedy to nie wiem. I grzyby też się chyba kończą. Kończy się urlop, czas wracać do pracy.